Do wspólnego oglądania zapraszają Państwa Hotel Galaxy i restauracja Andromeda Alfa w Krakowie.
Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku Krakowskiej Strefy Wywiadu. Wracamy po przedłużonej wakacyjnej przerwie. Dziś Państwa i moim gościem jest poseł Koalicji Obywatelskiej, pan Dominik Jaśkowiec. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Pana redaktora, witam serdecznie Państwa.
Tradycyjnie na początek zachęcam Państwa do kilku rzeczy. Przede wszystkim do subskrybowania naszego kanału na YouTube, do lajkowania naszej rozmowy, udostępniania jej, do lajkowania na Facebooku, do lajkowania na YouTube, komentowania, bo to tak niewiele, a bardzo pomaga rozwijać nasze media i walczyć z algorytmami. Dobra, panie pośle, na początek temat, który rozgrzewał umysły krakowian, czyli metro. Jak się panu podoba przebieg tych półtora linii, można powiedzieć?
No tak, to jest taki półtora linii metra, w zasadzie dwie, ale biegnące przez większość równolegle, tak, czyli tą samą jakby trajektorią. Ja to mi się przede wszystkim podoba to, że udało się ruszyć z tym tematem, bo tak naprawdę od referendum, ja byłem współautorem tego słynnego pytania o metro w referendum z 2014 roku, od czasu referendum trochę minęło i generalnie no jakby w tym temacie niewiele się działo i poprzednia tak naprawdę, poprzedni prezydent nie był, jak wiemy, zwolennikiem tego typu inwestycji. Teraz to w końcu ruszyło i bardzo dobrze, bo to jest ostatni taki dzwonek na rozpoczęcie przygotowań tej inwestycji.
Serio pan wierzy, że ona zostanie zrealizowana?
Tak, dlatego że jest możliwość, będzie możliwość jej finansowania ze środków unijnych perspektywy 2028-32, więc idealny moment na to, żeby zacząć ją na poważnie przygotowywać.
14 miliardów ma kosztować. No dobra, niech będzie finansowanie, dajmy na to 50%, no ale dalej tam będzie brakowało 7 miliardów, czyli niemalże tyle samo, co wynosi dług miasta Krakowa.
Po pierwsze, uważam, że musimy wspólnie doprowadzić do takiego poziomu finansowania tej inwestycji, jak dzieje się to w Warszawie, czyli w Warszawie 2/3 środków na budowę, rozbudowę w tej chwili linii metra to są środki zewnętrzne, więc to jest ten cel, o którym warto rozmawiać. Oczywiście tak duża inwestycja będzie wymagała zgody Komisji Europejskiej, więc to potrwa. Kluczowe jest teraz opracowanie jak najszybciej raportu oddziaływania na środowisko, uzyskanie decyzji środowiskowej, no bo to jest ta kwestia, która będzie też przez Komisję Europejską oceniana. No i trzeba z tym ruszać. Ja rozmawiałem z kilkoma ministrami, wiceministrami. Generalnie jest klimat pozytywny na to, w Warszawie. Ci ministrowie patrzą na tą kwestię w sposób taki, że jest to prestiżowa sprawa dla Polski. Drugie największe miasto, dawna historyczna stolica Polski, Kraków, uzyska taki środek transportu. No i to pokazuje, że Polska się rozwija, że Polska tak naprawdę pokonuje to zapóźnienie cywilizacyjne, z którym kiedyś mieliśmy do czynienia. Więc tu nie ma jakichś negatywnych stanowisk. Nie spotkałem się z kimś, kto powiedział, nie, to jest głupi pomysł, nie będziemy tego popierać. Generalnie jest dobry klimat na to w Warszawie.
W Warszawie bardziej wierzą w metro w Krakowie niż mieszkańcy Krakowa?
To jest trudne pytanie. Na pewno część mieszkańców Krakowa jest sceptyczna.
W szczególności ci, do których metro nie dociera.
Tak, przede wszystkim ci, co do których nie do... Tak, to metro nie będzie na razie docierać, no bo przecież to będzie taki tylko rdzeń, od którego przecież będzie można kolejne nitki prowadzić. Natomiast no, taki był wynik referendum, więc jednak większość mieszkańców, zresztą takie badania też były przeprowadzane teraz opinii publicznej pokazuje, że metro jest tym docelowym środkiem transportu w naszym mieście.
Wydaje mi się, że tak jak wielu nie wierzyło, że kiedykolwiek tramwaj dojedzie na północ Krakowa, na Górkę Narodową, to tak samo może się finalnie okazać z metrem. Dzisiaj wydaje się to dosyć odległa perspektywa, dużo o tym mówiono, no a finalnie może się okazać, że jednak ten dziesięcioletni harmonogram może będzie kiedyś zostanie dotrzymany.
No, jeśli ta inwestycja ma być finansowana ze środków unijnych, to musi być dotrzymane, bo to jest, jak wiemy, perspektywa finansowa się kończy w 2032 roku, plus 2 lata na wydanie środków, więc 2034 rok to jest ten rok, do którego można by było te pieniądze unijne wydawać, więc to jakby ta kwestia i tak czasowo jest określona prawem europejskim, więc no 2035 to jest ten moment, w którym to metro może być otwarte, już powinno być otwarte, jeżeli ma być z tych środków finansowane.
Wczoraj Sejmik Województwa Małopolskiego przyjął apel o to, żeby rozwijać mocno transport kolejowy. To jest głos wołającego na puszczy, bo pan mocno się też zaangażował właśnie między innymi w budowę przystanków kolejowych w samym mieście Krakowie. Potrzebny był ten apel?
Ja go czytam bardziej politycznie jako działania małopolskiego PiS-u. Dużo się dzieje na kolei, dużo się będzie działo na kolei, także w zakresie rozwoju, rozwoju kolei regionalnej. Ja jestem członkiem podkomisji do spraw transportu kolejowego, więc faktycznie się tym zajmuję też w Sejmie.
Z jakim problemem ja się zderzyłem jako poseł faktycznie zaangażowany w kwestię rozwoju infrastruktury kolejowej w Krakowie. Ona ma taki przecież szkielet stworzyć dla tych połączeń aglomeracyjnych. No otóż chcieliśmy bardzo mocno iść z tematem budowy łącznicy kolejowej na Żabińcu. To jest bardzo potrzebna inwestycja, żeby domknąć krakowski ring, czyli połączyć małą obwodnicę kolejową z dworcem głównym. No ale okazuje się, że marszałek województwa, Koleje Małopolskie nie są zainteresowane tym, aby kolej obsługiwała połączeniami pasażerskimi małą obwodnicę kolejową i PKP PLK jakby z tego powodu jest dość opieszałe w realizacji tej obwodnicy, tej łącznicy. Ja nie wiem, czy w końcu się uda do tego doprowadzić, czy nie, no ale jest brak woli ze strony marszałka Smolaka.
Ale w tym apelu jest właśnie wspomniana ta łącznica na Żabińcu.
No właśnie, ale jak rozmawiamy z PKP PLK, to nie wskazują nam jasno, że jest takie stanowisko, że jakby tutaj brak woli wejścia na małą obwodnicę kolejową Krakowa z przewozami pasażerskimi. No trzeba oczywiście jeszcze przystanki wybudować, ale to wszystko się da zgrać. Jest jakimś takim czynnikiem obciążającym. Trzeba to wyjaśnić po prostu. Bardzo ważna inwestycja według mnie, potrzebna razem z przystankami na Olszy, z przystankami w rejonie ulicy Mogilskiej, <clears throat> Dąbia. Potrzebna inwestycja, która by pomogła skomunikować sporą część miasta właśnie za pomocą pociągów regionalnych, no i dać też możliwość, rzecz jasna, szybkiego dojazdu w różne miejsca. Będzie rewolucja na pewno w 2030 roku kolejowa. Dlaczego? Dlatego, że skończymy budowę Podłęża Piekiełko. No i ta linia jakby też zmienia dużo w zakresie obsługi kolejowej Nowej Huty. My dzisiaj to wiemy, że wyjście tej linii w Podłężu i łącznica z dużą obwodnicą kolejową Krakowa, czyli tą linią kolejową, która biegnie przez Nową Hutę, da takiego rodzaju bardzo duży impuls do tworzenia, kreowania nowych połączeń kolejowych. I to jest ten moment, w którym faktycznie będzie można tutaj sporą część miasta skomunikować koleją, no ale też oczywiście jakby dać możliwość nowych kierunków, tak, obsługi nowych kierunków przez koleje aglomeracyjne. Więc mamy kilka lat, tak. W tej chwili przygotowują się trzy istotne inwestycje oprócz tej realizowanej dla Krakowa i regionu. To jest łącznica w rejonie Jaworzna-Szczakowej z linią na Olkusz, jakby tutaj skrót, on jest wprawdzie budowana fizycznie na Śląsku, no ale będzie pomagać obsługiwać pociągi z Olkusza.
Powrót kolei do Niepołomic, bardzo ważna sprawa. No i od strony projektowej kolej do Myślenic.
No właśnie, pojedziemy kiedyś pociągiem do Myślenic, albo inaczej, bardziej Myślenice przyjadą sobie z centrum Myślenic do Krakowa, do centrum Krakowa nowym pociągiem, bo tamten południe od Krakowa się dzieją cuda. Problemy ze S7, problemy z tym ochrzczonym złotym pociągiem do Myślenic i tak dalej.
Tak, znaczy ta linia, z tą linią jest pewien problem, bo ona ma nikłe uzasadnienie ekonomiczne na dzień dzisiejszy, dlatego że kończy się faktycznie w Myślenicach. Gdyby ją przedłużyć do Mszany Dolnej, no to pewnie ona byłaby bardziej atrakcyjna też dla tych przewozów dalszych, tak, niż tylko obsługi aglomeracyjnej. No ale ja rozmawiałem zarówno z burmistrzem Myślenic, jak i samorządowcami, panią burmistrz ze Świątni Górnych, z wójtem Mogila. No oni generalnie uważają, że ta linia powinna powstać. Samorządy mają koncepcję na inwestycje towarzyszące, w tym linie autobusowe, dowozowe, więc dużo przemawia za tym, żebyśmy tą linię budowali. Czy w tym kształcie, czy w tym zakresie, to jeszcze zobaczymy. Na razie jest procedowana decyzja środowiskowa. Zobaczymy, czy ona będzie, bo wiemy, że tam są protesty społeczne, a protesty społeczne lubią wstrzymywać te realizację inwestycji właśnie na tym etapie. Więc jeżeli będzie decyzja środowiskowa wydana, będzie już prawomocna, no to wtedy faktycznie będzie można powiedzieć tak, to decydujemy się na budowę tej linii w tym kształcie. Czekamy na decyzję środowiskową.
Co panie dobrego słuchać w polityce? Panie pośle, pytanie mam przede wszystkim o pana inicjatywy, interpelacje poselskie. O co pan ostatnio dopytywał się rządzących?
O, ja się bardzo dużo ostatnio dopytywałem w sprawach lokalnych krakowskich, między innymi o kwestię zbiornika przeciwpowodziowego na Sudole Dominikańskim. No tam okazuje się, że miała być gotowa dokumentacja i tak naprawdę w przyszłym roku można by było wbijać łopatę pod tą inwestycję. Bardzo ważna rzecz chroniąca Prądnik Czerwony przed podtopieniami. No ale okazuje się, że Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska z już odwołanym dyrektorem, no ale jeszcze wtedy wykonującym funkcję, zażyczyła sobie obserwację populacji chomika europejskiego przez rok.
Bardzo ciekawe.
Tak, przez rok ta obserwacja się kończy, dokładnie dzisiaj się kończy. Podobno nie stwierdzono tam istnienia tego chomika, no ale generalnie kolejny rok w plecy mamy z tym zbiornikiem, więc kolejny sezon powodziowy przyszłoroczny no, może być trudny, jeśli by jakieś spiętrzenia deszcze nawalne wystąpiły, no bo tego zbiornika nie wybudujemy, rzecz jasna. Więc zwracałem na to uwagę, prosiłem Ministerstwo Infrastruktury o przyspieszenie sprawy, więc jest tutaj otwarta kwestia. No dopytuję się również o te kwestie kolejowe, tak? Kwestia nowego dworca kolejowego zlokalizowanego gdzieś w rejonie Bronowic. Bardzo ciekawy pomysł, z którym zwrócili się do mnie też czy osoby zaangażowane w rozwój kolei. Chodzi generalnie o to, że docelowo model krakowskiego węzła kolejowego powinien funkcjonować tak jak warszawski, czyli w oparciu o trzy dworce. Tam jest dworzec wschodni, zachodni i centralny. My mamy Płaszów, mamy Kraków Główny, no i brakuje takiego dworca na północy Krakowa, który by spinał ten układ, więc się pytam ministerstwa, pytałem się ministerstwa, co oni na to. Będą analizy wykonywane, taką informację otrzymałem, więc coś się w tej sprawie ruszyło. No i tak krok po kroku drążymy pewne kwestie, tak jak na przykład przebudowę do standardów drogi ekspresowej, drogi krajowej 94 pomiędzy węzłem Modlnica a Modlniczka. Bardzo ważna rzecz, no bo będziemy mieli w przyszłym roku już gotową obwodnicę Krakowa, no ale okazuje się, że będą te 2 kilometry nieprzebudowane do standardu drogi ekspresowej, drogi w nie najlepszym też zresztą stanie funkcjonować, więc też się dopytuję, jak to wygląda. No, mamy deklarację, że do 2030 roku ta droga będzie przebudowana, więc też jakieś konkrety się udało uzyskać. No i tak w tych sprawach krakowskich, nie tylko zresztą, ale głównie krakowskich, kropla po kropli drąży różne, różne tematy.
Bardzo szczycił się pan tym, jako jeden z pierwszych ogłaszał, że autostrada A4 Kraków-Katowice będzie niebawem bezpłatna. Ja mam nieco inne pytanie dotyczące tej sprawy. Czy przypadkiem nie byliśmy nabijani, robieni w bambuko przez operatora, zarządcę tego odcinka, który ciągle remontował tą drogę? I czy te remonty nie były tylko i wyłącznie po to, żeby tam płacić mniejszą daninę do budżetu państwa?
Faktycznie w umowie jest taki zapis, że jeżeli jest przeprowadzony remont na A4, to wtedy ta opłata jest mniejsza. Jest taki zapis umowy, było to bardzo zresztą kiedyś w mediach komentowane. W
Tam chyba od początku trwał remont.
związku z tym pewnie to też był jakiś czynnik, który powodował, że te remonty są przewlekłe. Ja czekam z niecierpliwością na ten 13 marca 2027 roku, kiedy koncesja się skończy. Były niepokojące sygnały, że być może ta koncesja zostanie przedłużona w oparciu o jakąś umowę, która by zawierała modernizację tej drogi. Czyli chodziło o to, że jakby koncesjonariusz zobowiązałby się do budowy trzeciego pasa autostrady i w zamian dalej przez jakiś tam znowu okres czasu mógłby pobierać opłaty. No ale wiemy dzisiaj, stąd też moja interpelacja, że to się na szczęście nie wydarzy. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad przejmie autostradę. Będzie nią przejazd tak jak na innych autostradach na zasadach ogólnych. No ale równocześnie wiemy też, że będzie przygotowywana w ramach środków Generalnej Dyrekcji rozbudowa tej drogi do trzech pasów. To niestety nie jest proste zadanie, bo okazuje się, że potrzebna będzie decyzja środowiskowa.
Potrzebna będzie przebudowa węzłów, remonty mostów, bo niestety stan techniczny, pomimo tych ciągłych, trwających tam remontów, wielu obiektów nie jest najlepszy. Przynajmniej takie mam informacje z Generalnej Dyrekcji.
Mam jeszcze całe mnóstwo pytań, ale musimy sobie coś zostawić na kolejną rozmowę. Państwa i moim gościem w kolejnym odcinku Krakowskiej Strefy Wywiadu był poseł Koalicji Obywatelskiej, czy Platformy Obywatelskiej, co bardziej Koalicji, niech będzie.
Koalicji Obywatelskiej. Klub mamy koalicję.
To tak, Koalicji Obywatelskiej, pan Dominik Jaśkowiec. Jeszcze raz wielkie dzięki za spotkanie i rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę, zapraszam do lajkowania, obserwowania naszego kanału, udostępniania naszej rozmowy, bo tak walczymy z algorytmami. Jeszcze raz dzięki za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek Krakowskiej Strefy Wywiadu. Do zobaczenia.
Partnerem programu jest Hotel Galaxy i restauracja Andromeda Alfa w Krakowie.